Cześć, witam Was w tym trudnym okresie, trudnym szczególnie dla osób prowadzących działalność gospodarczą. Koronawirus zmusił wielu do zamknięcia swoich firm, wielu walczy o przetrwanie, wielu nie wie, jak się w tej sytuacji odnaleźć, co zrobić tak naprawdę. Wydaje się jedynym sensownym rozwiązaniem w sytuacji takiej izolacji przeniesienie biznesu do internetu. To się jakby samo, samo nasuwa, tylko nie każdy wie, jak to zorganizować, jak to zrobić. Na ludzi przeraża wizja jakichś dużych inwestycji, yy, które uważają, że mogłyby się z tym wiązać, ale tak być nie musi. To naprawdę nie jest konieczne. Często ba- bardzo prostymi środkami możemy osiągnąć spore cele. Podam Wam przykład, to jest z naszego miasta. Mały sklep odzieżowy, dwie osoby obsługi, właścicielka, jeden sprzedawca. Sklep działał bardzo prężnie, mieli nawet karty stałego klienta, co okazało się w tej sytuacji zbawienne. Właścicielka dała swoją ofertę na Facebooku, powiadomiła wszystkich klientów tych stałych es em esem o, o, o tym, że sklep jest zamknięty, ale nadal można nabywać produkty. Podała kanały kontaktu, podała informację, że można tak jakby korzystać z darmowej dostawy na terenie miasta, jakichś najbliższych okolic. I to prawdopodobnie ocali ten, ten, ten biznes, więc de facto bardzo prostymi metodami, prostymi środkami coś właścicielka tego sklepu zrobiła. Jest duża szansa, że, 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 że jakieś tam przychody z tego tytułu będą, więc, więc, więc można, trzeba próbować i, i uważam, że to jest bardzo dobry kierunek. Chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak mogą sobie poradzić właściciele biznesów w innych branżach, czyli w, te, w tych branżach, gdzie ten kontakt z klientem był wymagany i konieczny, jak prawnicy, architekci, firmy prowadzące szkolenia stacjonarne, trenerzy personalni, te wszystkie osoby jakby mogą moim zdaniem w stosunkowo łatwy sposób przenieść swoje biznesy, zacząć tę działalność w internecie, powiadomić swoim, swoich klientów czy potencjalnych klientów o tym fakcie, no i po prostu walczyć, <clears throat> walczyć o swoje. Do tego potrzebne są tak naprawdę dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to prosta strona internetowa, naprawdę prosta, bez jakichś tam specjalnych bajerów. I do tego system sprzedaży, system, który umożliwi dokonanie transakcji płatniczej poprzez systemy płatności online. Chciałem Wam dzisiaj udowodnić, że to jest naprawdę do zrealizowania w sposób prosty, w sposób niezbyt drogi, w sposób no, dla niektórych osiągalny, bo ponieważ sami będą potrafili to, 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 to wykonać. Na początek kwestia strony. Nie byłbym sobą, gdybym nie zaproponował do realizacji takiego zadania mojego ulubionego C M S-a Joomla. Instaluje się go naprawdę łatwo, lekko i przyjemnie. Po wgraniu plików na serwer i skonfigurowaniu na serwerze bazy danych MySQL odpalamy instalator. Podajemy nazwę witryny, jakiś tam opis, dane administratora, e-mail, nazwę tego użytkownika, administrator, jego hasło do zaplecza. Hasło trzeba powtórzyć. Idziemy sobie dalej. No tutaj już dane tej bazy, którą skonfigurowaliśmy. Trzeba sobie wpisać, czyli nazwę użytkownika, hasło wygenerowane w trakcie tworzenia tego użytkownika, no i nazwę samej bazy danych. W wielu przypadkach nazwa serwera pozostaje localhost. My tutaj instalujemy system razem z danymi przykładowymi, z szablonu. Możemy sobie na koniec doinstalować nasz język. Jeśli witryna będzie obsługiwana w języku polskim, instalujemy ten pakiet językowy. No i w zasadzie to już wszystko. Usuwamy katalog instalacyjny. Możemy sobie obejrzeć witrynę. Ona jest z danymi demo, więc, więc coś tutaj się już znajduje. Jakieś podstrony. To jest pierwszy krok, który będzie nam potrzebny do zrealizowania tego zadania. Żeby nie tracić specjalnie czasu, proponuję korzystać z narzędzi builderowych, narzędzi, które umożliwiają generowanie layoutu strony. W łatwy sposób możemy sobie w tym momencie podmienić logo na, na, na nasze, jeśli je posiadamy. Jeśli nie, to można własny, własny tekst jakiś zostawić, nazwę firmy. A oczywiście można to odpowiednio sobie tam wyskalować, żeby dobrze wyglądało na stronie. To, to samo możemy zrobić dla wersji mobilnej strony, dla widoku responsywnego. Sprawdzić od razu, jak to wygląda, na, będzie wyglądało na tablecie, na komórce, w różnych układach.
E, następnie korzystając z, z buildera w łatwy sposób możemy, możemy podmienić e, treści, e, nagłówek tutaj na swój własny. Wystarczy tylko dobrać odpowiedni szablon, żeby potem można było w łatwy i szybki sposób go dopasować do swoich, do swoich potrzeb, do tego, co chcemy jakby tam osiągnąć na tej, na tej stronie, jakie treści zamieścić. Im prościej, tym lepiej. Tak naprawdę musimy spowodować, żeby nasz klient się z nami zechciał skontaktować i zakupić nasze, nasze usługi online. Tak? Czyli zmieniam w tej chwili a tutaj treść e, kolejnego bloku tekstowego. E, Tak, no oczywiście jakiś tam treść w dalszym ciągu, jakąś treść opisu. Proszę zobaczyć, jak ten builder przyjemnie działa, w jaki łatwy sposób można wszystko a, tworzyć. Od razu widzimy na ekranie, co się stało, jaki jest efekt naszych jakby działań i ruchów. Więc tego typu buildery na pewno usprawnią e, pracę. Można oczywiście tutaj swoje zdjęcie podmienić, tak, na, na jakieś tam własne. E, W prosty sposób takie zdjęcie można, e, można dodać folder na, na, na serwerze, to jest tego poziomu, tak, można w, po wejściu w ten folder umieścić tam e, wskazane zdjęcie, po prostu przeciągnąć z pulpitu komputera, także to jest bardzo łatwe w obsłudze, tak, można to zdjęcie sobie tam odpowiednio też e, przeskalować. No potem system generuje zdjęcie w odpowiedniej wielkości, tak, do... No i oczywiście zapisujemy tutaj ten e, nasz układ w prosty i szybki sposób. Zrobiliśmy sobie już jakiś zalążek strony, strony głównej naszego, naszego nowego, nowego serwisu. W podobny sposób za pomocą tego buildera stworzymy sobie kolejne podstrony, jakieś informacje, opisy, inne rzeczy. Naprawdę nie jest to trudne i myślę, że każdy sobie z tym bez trudu, <clears throat> bez trudu poradzi. A kolejnym etapem jest przygotowanie naszego systemu sprzedażowego. I tutaj z pomocą przychodzą nam rozmaite rozwiązania, rozmaite komponenty, które są dostępne dla C M S Joomla. Instaluje się tutaj je w zapleczu po zalogowaniu jako administrator. Tych komponentów jest naprawdę bardzo dużo. Na extensions kropka joomla kropka org znajdziecie sporo rozwiązań. Ja oczywiście polecam D J Catalog, to jest komponent do sprzedaży online, różnych rzeczy, jak zobaczycie za chwilę. Oczywiście no, jest to w jakiś tam sposób komercyjny komponent, no ale nie są to jakieś tam wygórowane koszty. Możemy go sobie w prosty sposób zainstalować.
Po instalacji przechodzimy do menu komponenty, D J Catalog dwa i tutaj widzimy tak jakby wszystkie funkcje związane, opcje konfiguracyjne. Już sobie pozwoliłem to poustawiać, stawki V A T, reguły V A T, żeby tutaj nie zabierać czasu, metody dostaw i metody płatności. No z, mm, oczywiście produkty, kategorie, to są rzeczy, które te się samodzielnie dodaje w zapleczu, w łatwy, intuicyjny, jak zobaczycie Państwo, sposób. <clears throat> W tej chwili jest tak, że skonfigurowałem takie plany subskrypcyjne i poradnik, strona poradnika. Jeżeli nie jestem zalogowany, to nie mam uprawnienia do, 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 do wejścia w, w tą część witryny. Czyli tutaj jest jakby teren zamknięty, tylko dla tych, co zapłacili. <clears throat> Mamy, mamy tutaj też użytkowników i grupy użytkowników a, oraz poziomy dostępu. Stworzyłem taka, taki poziom dostępu dla klientów, co się nazywa klient, tak, i, i, i grupę użytkowników klienci. I w momencie, kiedy przypiszemy użytkownika do, do tej konkretnej grupy, to content, ta zawartość będzie dla niego dostępna. W samym produkcie proszę zobaczyć, jak to, jak to wygląda. Mamy w zakładce, zakładce ecommerce typ produktu subskrypcja, ile dni trwa i do jakiej grupy użytkownik po zakupie zostanie przypisany, do jakiej grupy użytkowników zostanie przypisany. Możemy sobie otworzyć teraz taki produkt, zobaczyć, jakie to łatwe, dostęp na dziewięćdziesiąt dni na przykład, tak? W zakładce Commerce, ecommerce wybieramy typ produktu. Oczywiście wcześniej wklejamy jakiś tam opis, skrócony, opis pełen. W zakładce Commerce typ produktu subskrypcja, na ile dni ustawiamy na dziewięćdziesiąt dni. No i do jakiej grupy użytkowników będzie mm, przypisanie po i jaka cena oczywiście. To w zasadzie byłoby wszystko, ale oczywiście możemy jeszcze dodać, e, powinniśmy, musimy wybrać kategorię e, i możemy dodać, dodać jakieś obrazki, czy, czy też jeden obrazek, który będzie powiązany, będzie ilustrował ten, ten produkt. Czyli mamy teraz trzy produkty, plany subskrypcyjne. Są trzy produkty widoczne na froncie, dostęp trzydzieści, sześćdziesiąt i dziewięćdziesiąt dni, czyli te trzy produkty, które tutaj są w zapleczu. Możemy sobie to odfiltrować po kategorii subskrypcje i widać, jak to wszystko tutaj nam, nam działa i funkcjonuje.
Teraz zademonstruję, jak taki stworzony na prędce system działa, w jaki sposób możemy obsłużyć zakup. Przechodzimy sobie do, dodajemy produkt do koszyka. Pokaż koszyk. Tak, mamy tutaj ten nasz dostęp na dziewięćdziesiąt dni. Rejestruje się użytkownik, musi podać swoją nazwę użytkownika. To jest ta nazwa, którą się będzie logował. Musi sobie wybrać hasło, podać swój adres e-mail. Tu na ekranie widzicie adres do mnie, więc gdyby ktoś chciał się skomunikować, to zapraszam. Dane, dane profilowe, dane takie billingowe, czyli, czyli dane, dane adres, miasto, dane do faktury generalnie. Tutaj w tym miejscu warto y, zaznaczyć, czy, czy, czy jakby powtórzyć, że użytkownik po dokonaniu zakupu zostanie po prostu przeniesiony do, do innej grupy, czy zapisany do innej grupy użytkowników, do takiej, która ma dostęp y, do wydzielonej części serwisu. Po rejestracji jest wysyłany e-mail potwierdzający autentyczność tego adresu korespondencyjnego, e-mail, który podaliśmy w wiadomości, czyli taka wiadomość tutaj do, do mnie dotarła. Po kliknięciu mam już możliwość za, zalogowania jako tak. I teraz ten produkt z koszyka, zakup, te dane już są uzupełnione danymi, które podałem. Akceptuję regulamin, wyrażam zgodę. No jeszcze mogę wybrać rodzaje przelewu, może to być szybka płatność online, może to być PayPal, może to być przelew tradycyjny. Jeżeli wybierzemy przelew tradycyjny, no to dostęp zostanie odblokowany po zaksięgowaniu środków na, na, na waszym koncie. Mamy zamówienie z informacją, taka informacja trafia też na, na, na e-mail do nas, jako do administratora, jako do właściciela strony. Proszę bardzo, tutaj sobie odświeżymy, tak. Zamówienie numer trzy zostało złożone. Kto złożył, wszystkie rzeczy od razu, że tak wyrażę, widzimy, od razu mamy powiadomienia. No dobrze. Tutaj też jest powiadomienie do kupującego.
Natomiast po stronie komponentu w zamówieniach widzimy to, to ostatnio zarejestrowane numer trzy. Możemy zaznaczyć, że jest zapłacone w chwili, kiedy przyszedł przelew. Możemy wygenerować fakturę dla klienta od razu. To też jest bardzo cenna właściwość tego, tego komponentu. Tak, taką fakturę możemy tam wysłać mailem. No i teraz jak to działa po stronie, po stronie frontu, tak? Jeżeli nie jesteśmy, jesteśmy zalogowani, to poradnik jest odkryty, czyli wszystkie treści w tym poradniku są widoczne. Jeżeli jesteśmy wylogowani, to nie mamy uprawnień, tak? Spróbujmy się teraz zalogować na swoje dane. Zakupiliśmy dostęp, więc mamy prawo jako zalogowani użytkownicy widzieć tą treść. No i tak to bardzo sprytnie działa. Równie dobrze możemy komponentem obsłużyć nie tylko takie plany subskrypcyjne, ale również porady świadczone przez no, choćby prawników. Pokażę, jak to mniej więcej może wyglądać. Mamy tutaj skonfigurowaną, skonfigurowany produkt, porada. Wystarczy tylko zaznaczyć komunikat, który chcę wysłać temu właścicielowi serwisu, prawnikowi. Mam problem tam z czymś, a no, z dłużnikiem powiedzmy. Tak. No, to jakiś, jakaś literówka, ok. E, możemy dodać plik, e, jakieś dokumenty związane z tym, z tą całą, e, żeby prawnikowi było łatwiej od razu dojść do sedna sprawy. No i oczywiście dokonać zakupu, tak jak, tak jak to pokazywałem poprzednio, albo zarejestrować się, albo zalogować. Po stronie produktów jak to wygląda? Mamy tam do, dopasowanie produktów, tak? Jest takie dopasowanie, które nazywałem porada i ona zawiera dwa dodatkowe pola. Pole tekstowe, krótki opis problemu i pole plik. Natomiast po stronie produktu porada prawna, dopasowania produktu i tutaj po prostu zaznaczamy, wybieramy, że, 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 że taka, taka dodatkowa, dodatkowa informacja do produktu musi być załączona w chwili, kiedy użytkownik e, dodaje ten produkt do koszyka.
Oczywiście w tym krótkim czasie nie wyczerpałem tematu, możliwości komponentu są bardzo duże. Nie, nie, nie chodziło mi o instrukcję obsługi, tylko chodziło mi o to, żeby Was zainspirować i zachęcić. Rzeczywiście są proste narzędzia, za pomocą których można w szybkim, krótkim czasie zrealizować w dzień, dwa, trzy, zrealizować tak jakby prosty system do, do sprzedaży online, do sprzedaży swoich usług czy, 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 czy produktów. Bardzo chętnie pomogę w doborze jakichś rozwiązań, a środków technicznych do zrealizowania Waszych zupełnie indywidualnych e, e, potrzeb biznesowych. E, piszcie e, do mnie maile, dzwońcie, pomogę bez zobowiązań. Dziękuję.